Tu w Kruszynianach niestety sytuacja w branży turystycznej wygląda źle, ale nie tylko tutaj w Kruszynianach, tak samo wygląda źle w całym województwie podlaskim. No turyści tutaj jakoś nie chcą dojeżdżać. Ostatni sezon to straty nawet na poziomie 70%. W lipcu, na początku lipca tego roku przyjechał tutaj do Białowieży akurat w województwie podlaskim minister sportu i turystyki Sławomir Nitras, który poinformował, dla niego pewnie była to dobra informacja, że przekazuje ponad 1 000 000 złotych na promocję województwa podlaskiego na różnych nośnikach. No i faktycznie te pieniądze zostały przekazane, ale branża turystyczna z tego nie miała kompletnie nic, dlatego że te pieniądze prawie że w całości poszły do TVP Info, które jak wiadomo, no słabo raczej jest w tej chwili oglądane, ale to tam głównie spoty reklamowe województwa podlaskiego były emitowane. Z tej sytuacji, że tutaj pojawiły się jakieś pieniądze, cieszył się wojewoda podlaski Jacek Brzozowski, który mówił, że rząd nareszcie kompleksowo zajmuje się rozwiązywaniem poważnych problemów. No i dzisiaj to rozwiązanie kompleksowe tych problemów polega na tym, że tak jak powiedziałam, straty w branży turystycznej sięgają prawie 70%, <clears throat> czy około 70%. No i teraz obecny zarząd województwa podlaskiego w wyniku tych strat i narzekań przedsiębiorców, ale też i samorządowców, musi wyłożyć kolejne 1,5 miliona złotych. Problem polega jednak na tym, że nie wiadomo, jak te pieniądze będą wydatkowane i dokładnie na co. Zapadła tylko decyzja, że te pieniądze, 1,5 miliona złotych, mają trafić do Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, która dopiero ma opracować jakiś plan, który miałby polegać, taka jest propozycja, na tym, żeby dopłacać do miejsca noclegowego dla jednej jakby osoby dodatkowo spoza województwa podlaskiego. W sejmiku radni akurat Prawa i Sprawiedliwości proponowali, żeby stworzyć cały program Gościnne Podlaskie i przeznaczyć na ten cel 5 milionów złotych, bo to faktycznie jakoś by tutaj poprawiło sytuację, no ale tak się nie stało. Większość dzisiaj w Sejmiku Województwa Podlaskiego ma uśmiechnięta koalicja. No i oni zdecydowali, że wydadzą 1,5 miliona złotych, w sumie to do końca nie wiadomo na co. No i tak się można zastanawiać, czy branża turystyczna ponownie nie skorzysta z tych pieniędzy, bo tak jak powiedziałam, z pieniędzy przekazanych przez ministra Nitrasa skorzystała głównie TVP Info. No wiadomo, tam też nie tylko oglądalność spadła, ale spadły też dochody. No a tutaj branża turystyczna na Podlasiu w wyniku wojny hybrydowej, ale też wprowadzonej strefy buforowej wiedzie tutaj naprawdę bardzo ciężki żywot. Jaki będzie przyszły sezon i czy ta pomoc, którą w tej chwili Tutaj jest jakaś proponowana, czy no, pomysł to może jeszcze za hucznie powiedziane, no ale jakieś 1,5 miliona złotych mają trafić do Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Co ona z tym zrobi, co wymyśli, przekonamy się pewnie już po nowym roku. A jak szybko to będzie, jak będzie skuteczne, to oczywiście ja Państwa poinformuję. Z Kruszynian Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.